A to jest zamknięte jakieś zebranie?
Tak. Mamy listę i ruszamy według listy, tak?
Są bezprawnie działającymi.
Czyli co, ty jesteś, nie jesteśmy na liście?
To znaczy nie, ja muszę potwierdzić, czy pani jest.
Ja nie jestem, a nie wiem, pan Tak.
Jeżeli pani się nie lubi, to pani wejdzie i
Ja proszę pani, ja czekam tylko na
A jaką funkcję pan pełni?
Proszę pana, pan ma tylko dzisiaj, tylko i wyłącznie umowę na świadczenie jakiejś usługi.
Tak.
I pan ma tą usługę. Natomiast, ale momencik.
Wykonać, tak?
Natomiast jest jeszcze pytanie, czy ten, kto zlecał panu tą usługę, czy jest upoważniony do jakiej usługi?
Tak.
I teraz, jeżeli on, a z tego co ja wiem, nie jest upoważniony do zawierania z panem tej usługi i działa bezprawnie, pana działanie też jest bezprawne.
Dobrze, tak, w takim razie niech to rozstrzygnie sąd.
Rozumie pan? I teraz pan, biorąc po prostu tą usługę, też ma jakąś odpowiedzialność karną.
Oczywiście, jeżeli tak jest, to biorę udział w przestępstwie. Ja to rozumiem, naprawdę.